Biała koszula i teczka ze śniadaniem to podstawa, żeby wystartować w biegu białych kołnierzyków w Krynicy Morskiej.
W zeszłym roku. O, nadbiegają już, tak szybko, zaraz dostaliśmy informację, że biegną, na razie nikogo nie widać.
Pobiegło około 100 zawodników, nie tylko z Polski, ale nawet z Belgii i Rosji. Zawodnicy pokonali 800-metrową trasę, wygrał Marcin Gorczyca.
Dobra, tam miejsce, tak.
Na co dzień jest kelnerem, ale kiedyś uprawiał lekkoatletykę.
Witamy serdecznie, chyba no, znakomity czas, znakomity trzeci na mecie krawat.
Pozostali zawodnicy nie mieli więc szans.
Brawo!
Bartosz Gromelski i Paweł Jedynak wygrali turniej piłki teleekspresowej. To nietypowa dyscyplina, przypomina siatkówkę. Piłka ma 1,5 metra średnicy, nie trzeba jej odbijać. Chodzi o to, żeby przerzucić ją przez siatkę, a to nie jest takie proste. Drużyny są dwuosobowe, gra się do 8 punktów, po 4 następuje zmiana stron. W finale zawodnicy grają do 10 punktów.
To jedno z najmniejszych pod względem liczby ludności miast w Polsce. Ale przecież nie liczy się ilość, a jakość. Krynica Morska udowadnia to na co dzień. Ostatnio chociażby znalazła się w rankingu dziennika Rzeczpospolita Złota Setka Samorządów.
80 km z Gdańska, 60 z Elbląga i 360 z Warszawy, daleko od Zgiełku i Gwaru. Od północy otaczają ją wody Bałtyku, a od południa Zalew Wiślany. Atrakcji tu co niemiara. Ponad 10 km od centrum Krynicy przebiega granica państwa.
Ten ląd, który widzimy tutaj na wprost nas, to jest Rosja.
W Krynicy zachowała się jedna z niewielu na wybrzeży latarni morskich otwartych dla zwiedzających. Ci, którzy chcieliby opuścić na chwilę ląd, mogą popłynąć statkiem do Fromborka lub wodolotem do Kaliningradu. Jak się nieoficjalnie dowiedzieliśmy, wypoczywa tu, a raczej szuka weny do kolejnej książki Joanna Chmielewska. O tym, że w Krynicy Morskiej można się zakochać, świadczy historia burmistrza. Ślązak z pochodzenia przyjechał tu 10 lat temu i został.
Jedni mówią, że jeżeli do Krynicy się przyjeżdża i Krynica kogoś zafascynuje, to do niej zawsze wraca, natomiast jeżeli to się nie dzieje, to już nikt więcej nie wraca.
Przypominam, że jesteśmy gośćmi dzisiaj w Krynicy Morskiej. Teraz przed Państwem 10 śmiałków, atletów, którzy podejmą heroiczną próbę pobicia rekordu świata w kichaniu. Łączę się z gospodarzem dzisiejszej imprezy plażowej, Maciejem Orłosiem. Maćku, halo, halo.
Jestem. Proszę Państwa, no wszyscy od czasu do czasu kichamy, ale cóż to za kichanie, jakieś takie psiki, ledwo słyszalne, bardzo często tak się zdarza. My zebraliśmy kilku panów plażowiczów, którzy dysponują odpowiednimi warunkami fizycznymi. Proszę spojrzeć tutaj na tych panów na przykład. Zrobiliśmy próbę kichania. Za chwilę Państwo usłyszą rezultat i zobaczą. Oczywiście tę próbę nagramy i w najbliższym czasie poinformujemy Państwa, czy rekord świata w kichaniu został pobity. A więc uwaga, uwaga panowie. Gotowi? 3, 4.
Myślę, że rekord świata został pobity. Dziękuję bardzo.
Na zdrowie, na zdrowie. Na zdrowie, dżentelmeni. Ale tak naprawdę to tutaj w Krynicy Morskiej nikt nie kicha, bo jest bardzo zdrowe powietrze, dużo jodu i wszyscy są zadowoleni. Teleexpress w przyszłym roku kończy 20 lat. Urodziny będziemy obchodzić w Krynicy Morskiej. Już teraz proszę rezerwować czas i zapraszam, proszę przyjechać do tego kurortu. Będzie się naprawdę dużo działo. Bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim, którzy pomogli nam w realizacji Dnia Teleexpressu w Krynicy Morskiej. A jutro spotykamy się o 17:00 w Warszawie. Obecność obowiązkowa. Do widzenia.